Czas na prognozę pogody. U nas pochmurno i wietrznie, co ważne w kontekście regat, które tutaj w ten weekend nad zalewem się odbywają. Zalew Jeziorsko, port jachtowy, piękne zielone tereny. Można poczuć się tutaj jak na Mazurach. Bardzo Państwu polecamy to miejsce na wakacyjny, letni wypoczynek, czy to na plaży, czy na wodzie. Jest tutaj wiele atrakcji, wiele możliwości, szczególnie dla tych, którzy kochają sport i kochają wodę. A wracając do prognozy, dzisiaj nad Polską kolejny front atmosferyczny, który będzie przechodził nad Polską, będzie przesuwał się z zachodu na wschód, przynosząc duże zachmurzenie, opady deszczu przelotne, tak do dziesięciu milimetrów, ale uwaga, pojawią się też burze. Na północnym wschodzie zagrzmi, na Podlasiu, na Suwalszczyźnie w czasie tych wyładowań. Intensywne opady deszczu, silniejsze porywy wiatru, tak do osiemdziesięciu kilometrów na godzinę, więc warto być z prognozami na bieżąco. Co do temperatury, napływa cały czas do nas chłodne, polarno-morskie powietrze, w związku z tym niska jak na lipiec temperatura. dziewiętnaście stopni dzisiaj w Suwałkach, w Olsztynie, dwadzieścia jeden w centrum, do dwudziestu trzech na Podkarpaciu. Wiatr umiarkowany do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, w burzach do osiemdziesięciu.